Siemanko, siemanko, witam w nie za bardzo słonecznej Italii na obozie przygotowawczym. Dzisiaj celem e, treningu jest ustawienie zawieszenia. Siedzę tu już prawie tydzień, ale niestety przez e, pierwszą połowę kampu treningowego walczyłem z brzuchem. Zrobiłem szybką redukcję minus pięć kilo, także pora nieco pozmieniać ustawienia Marina. To są moje wyjściowe rzeczy, czyli siedemdziesiąt trzy P S I z przodu z jednym tokenem, e, low speed skręcony na maksa, high speed trzy kliki z czterech, rebound osiem na żółwika, a tył tutaj poniżej, czyli low speed, e, w połowie, rebound jedenaście na żółwika i hydraulic bottom out, w sumie nie wiem, bo tego nie policzyłem. Mam sprężynę czterysta albo czterysta pięćdziesiąt, raczej czterysta pięćdziesiąt. No i co? Będę walczył z tym dzisiaj i pokażę wam, jak ustawiać albo jak nie ustawiać zawieszenia. Jesteśmy na trasie Pino Morto w małej miejscowości Orco Feglino, niedaleko Finale Ligure. Będziemy śmigać właśnie po tej trasie. Jest ona w sumie chyba jedna z krótszych tutaj w rejonie, bo ma około tam dwóch czy dwóch i pół minuty, ale właśnie bardzo często jest używana podczas testów zawieszenia. Nawet tutaj ziomale z Pucharu Świata D H przyjeżdżają i ustawiają. W zeszłym roku Finn Iles tutaj siedział i ustawiał rower. Wiem, że Jack Moir też tu, e, tą trasę katował, jak ustawiał swoje szpeje. Także ja też tak spróbuję. Więc będzie więcej zjazdów, e, krótszych, bardziej intensywnych, żeby pokombinować z ustawieniami. Ja jestem już, e, no obaj jesteśmy po pierwszym przejeździe rozgrzewkowym, gdzie no zobaczyliśmy, jak to tutaj w tym roku wygląda. Warun jest spoko, bardzo się kurzy, ale nie jest trasa bardzo rozwalona, także myślę, że będzie gituwa. Mamy ustawienia wyjściowe, takie jakie wam tam pokazywałem na komórze. No i co? Zaczynamy walkę. Zobaczymy, czy będzie równa, czy niekoniecznie. Lecimy z pierwszym testowym lapsem. Zasada jest taka, żeby troszkę wolniej, a skupić się na pracy zawieszenia, jak to wszystko działa. Go.
Wedle tabeli powinienem mieć max siedemdziesiąt P S I. O, teraz mam sześćdziesiąt cztery. Yy, według tabeli mam mieć max siedemdziesiąt P S I. Teraz między sześćdziesiąt dwa a siedemdziesiąt powinienem mieć. Jest sześćdziesiąt cztery. Czyli co, token out. No to dobra, zmiana planów. Takie też niby są pogłoski, że w tych zebach większość osób jeździ z jednym albo w ogóle bez. Także no, zobaczmy i spróbujmy tą drugą opcję. Właśnie no zawsze miałem problem z RockShoxiem, że bardzo rzadko oj, bardzo rzadko pracowałem całym skokiem. Więc to może być to. Kiedyś w ogóle na początku przygody z enduro wrzuciłem chyba wszystkie tokeny do RockShoxa, żeby było twardo i żeby się latało po czubkach. No ale jakoś wtedy takim dziwnym trafem nie mogłem dojechać żadnego stage'a do końca. Także zmieniamy nieco taktykę.
Tyle samo <clears throat> powietrze, nie?
sześćdziesiąt cztery. Kurde, no jest pierońsko szybki. Ale dobra. Jedno ustawienie na jeden zjazd. Taka jest teoretycznie zasada, tak się powinno robić. Więc spróbuję się do tego stosować, żeby wiedzieć mniej więcej, co za co odpowiada chociaż i jakie są odczucia po zmianie poszczególnej regulacji. Dobra, wstępne odczucia parkingowe są takie, że jest dużo czulszy ten amor, no ale na parkingu to wiecie, jak to z ustawianiem. E, natomiast jest mega szybki, także to jest na pewno pierwsza zmiana, jaką będę wdrażał. Może gdzieś w połowie albo w jednej trzeciej trasy, no i tyle. Dobra, drugi strzał bez tokena. Na razie jedna zmiana, zobaczymy.
Il faudra bien que tu t'y fasses, même si tu n'en penses rien. Un jour où le tout s'efface, tout finit en eau de boudin. Ça fait longtemps que tout te lasse, c'est vrai que tu reviens de loin. Au bout du compte, tout y passe, déjà le début de la fin. La route, la route est longue, le doute à chaque seconde, la foule, le monde, le doute à chaque fois que je te songe.
Dobra, jest lepiej. Czy pracuję całym skokiem? Nie. Ale to może przez tą... No na pewno to jest teraz przez tą kompresję skręconą.
Dalej?
No dalej nie pracuję całym. Jest lepiej.
No trochę więcej.
Takie... No po prostu jest bardziej taki miękki. Natomiast no dalej szarpie mną strasznie. Bardzo dużo pracy rękami muszę wykonywać. Takie szybkie ruchy rękami muszę robić strasznie. Więc zwolnię go trochę i zobaczymy. Dawno mi się tak szybko też Pino Morto nie jeździło, ale no właśnie tak nie pracuję, nie jest w takiej jednej linii rower, żebyś równo pracował rękami i nogami i był cały czas w takiej jednej płaszczyźnie, tylko właśnie mam takie wrażenie, że tak przód, tył, przód, tył.
Dobra, kolejna zmiana, czyli zwalniamy rebound. Myślę, że dwa kliki na żółwika, raz, dwa i na razie styknie. Dalej mi się wydaje, że może być troszkę szybko, ale nie chcę klikać za dużo naraz, żeby czasem nie przesadzić w którąś ze stron. A jeszcze siły trochę mam, więc parę takich strzałów testowych jeszcze będę w stanie zrobić. Więc powoli do celu, żadnych pochopnych, za dużych ruchów. Wiem, że zmierzam w dobrą stronę, ale na pewno to jeszcze nie będzie to. Na pewno jeszcze coś trzeba będzie się kompresją pobawić. No ale dobra, skupmy się teraz na odczuciach z tego przejazdu. Czy rower będzie spokojniejszy? Dalej troszkę goni, ale już nie tak jak wcześniej. Po krótkiej przerwie serwisowej zmieniliśmy miejscówę, jesteśmy na dole rollercoastera, czyli kolejnej takiej bardzo znanej trasce w finale i będziemy sobie jeździć jej ostatnią część, w sumie taką najfajniejszą, najszybszą, gdzie też jeszcze coś będziemy ustawiać zawiechę. Niestety zaczęło nam trochę kapać z nieba, ale będziemy próbować tak czy siak coś produktywnego z tego wynieść.
Po raz kolejny troszkę zwolni rebound. Myślę, że teraz o jeden. I co, myślisz, żeby tą kompresję w końcu zacząć klikać, bo jest skrajna?
Żebyś nie jeździł na skrajnych takich, nie?
To dam L S C na połowę w takim razie. I zobaczymy. Dobra, zobaczmy, co to warte. No spokojnie zobaczyć na dwa różni. O! Kurde! Może być w końcu to z tym przodem. Trzeba teraz uważać, bo kurde jest mocno takie zwilżone wszystko. I o ile tam, gdzie jest ziemia, spoko, to tam, gdzie są skałki, jest naprawdę pewnie ślisko. Ładnie się błyszczy. Także lecę sobie na luzaku. Zobaczymy. Ale na ten przodzik w końcu chyba tak jak być powinno.
W końcu to działa tak jak powinno, że no to strasznie spokojny się rower zrobił. Jest takie odczucie, że kierownica jest cały czas w tym samym miejscu i tylko ci wybiera amor, a rękami mało co się robi, także w dobrą stronę to zaczyna iść. Czyli L S C jest siedem, Rebound jedenaście. Dobra, to z racji tego, że było spoko, w końcu wydaje mi się znalazłem jakieś tam ustawienia, które mnie satysfakcjonują. Lusiek podpowiedział, żeby teraz nic nie zmieniać, tylko po prostu pocisnąć nieco szybciej i zobaczyć, czy dalej jest to tak fajne, jakie było, jadąc tak na pół gwizdka. Także teraz przyspieszamy, a z Amora nic nie ruszamy.
Tu voudrais changer un peu d'air, garder celui-là sous la main. Un long week-end à la mer, histoire de se mettre dans le bain. T'as pas réglé tes affaires, faudra y mettre du tien. C'est une question de bonne manière, tu connais déjà le refrain.
Trochę się zlękłem.
La route, la route est longue, le doute à chaque seconde, la foule, le monde, le doute à chaque fois que je te sonde. Au fond tu t'attends au pire, sais jamais si ça te revient. Ton lot de mauvais souvenirs, si ça fait mal, ça fait du bien.
La route, la route est longue, le doute à chaque seconde, la foule, le monde, le doute à chaque fois que je te songe.
Okej, mi się wydaje, że znalazłem to, czego szukałem w amortyzatorze i <clears throat> pora zacząć zajmować się damperem. Tam jest dużo mniej ustawień, tak samo jest sprężynowy, a nie powietrzny, a że sprężyny na zmianę nie mam, to mam troszkę mniejsze pole do popisu, ale też wydaje mi się, że dużo bardziej mi pasował niż przód. Także na ten moment od tych początkowych ustawień zmienię tylko low speeda, dam jednego więcej na plus, czyli będzie trzy na cztery kliki, żebym miał troszkę więcej podparcia przy pompowaniu, co by więcej prędkości wyciskać. Eee, no i zobaczymy, czy to będzie działać. Lusiek ładuje tokena do przodu i co? Walczymy.
Who took the bomb? Every day and night, every day and night, I can see your disco, disco, ticket sucking my heart out of my mind. I'm out of time, I'm out of fucking time. I'm a gasoline god with a Vaseline mind, but wanna disco, wanna see me disco. Let me hear you deep a little side my rhyme. One, two, three, four. You got what you've been asking for. You're so flawlessly free and your fantasy wheels and everything you think and everything you feel is alright, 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 alright. I take you home now, watch me get you hot. You're just a parrot when you're screaming and you're shouting more crackers, please, more crackers, please. You want what you want, but you don't wanna be on your knees. Who does your, who does your hair? Who took the bump and the bump and lump and lump? Who Took the ram from the ram a lamma ding dong. Who took the bomb from the bomb from lump and lump? Who took the ram from the ram a lamma ding dong?
W szoku jestem, jaki spokojny się ten rower zrobił. Że tak jedziesz i tylko się skupiasz, żeby trzymać core, nic rękami nie robisz, luźno tylko jedziesz, coś ewentualnie pomóc, a cały czas właśnie jesteś jakby w jednej pozycji. Ale no faktycznie, jak zwolniłem go teraz o jeden, to zacząłem czuć, że w sensie damper, jak dowalę już pod koniec zawiechy, to troszkę właśnie tak jakbym kotwicę zarzucał.
A to <clears throat> dowalisz się po taki, na taki dłu- dłuższej, wiesz, dłuższych wybojach, w sensie po sobie.
Bardziej chyba jak dowalę.
O.
Chociaż, kurde, w sumie też nie. Nie wiem.
Bo jak tak jedna...
Raz, dwa, trzy. Aha, był na maksa skręcony. To już nie mogę dać więcej high speeda.
To może było za dużo, <laughs> jak ci kopało po nogach.
No może. To dam trzy. I zobaczymy. Aha, czyli nie wiem, co ja z tym reboundem zrobiłem. Chuj, na dole policzę.
Kurde, no mi naprawdę dobrze się jedzie teraz. Fajnie to działa. Cieszę się, bo...
Może lepiej na takim uczuciu skończyć.
No i to by było na tyle. Fura, myślę, że fajnie ustawiona. Jestem mega zadowolony z dzisiejszego dnia. Strasznie się jaram, że w końcu się udało normalnie pojeździć, bo jestem tu już, który piąty dzień albo szósty. Jest niedziela, a przyjechałem we wtorek wieczór i naprawdę no przez cały czas walczyłem z brzuchem, z chorobą i dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy normalnie pojeździłem i mega to doceniam. Jednak takie powiedzenie, że docenia się najprostsze rzeczy, kiedy się je zabierze, dopiero kiedy się je zabierze, to prawda i tak było też i tym razem. Mega się jaram, że fura jest ustawiona, gotowa na jeszcze tydzień palania tutaj z chłopakami. Mam nadzieję, że też trochę sił mi wróci i będę w stanie nieco z łydy pojeździć, żeby też formę i taką porobić. No i co?
Tyle. Tu gdzieś jeszcze pokażę Wam moje dokładne ustawienia, screen z telefonu, z notatek, żebyście wiedzieli. Pewnie w opisie też je wrzucę, na czym skończyłem, na jakich klikach, na jakich ciśnieniach, jakich tokenach, ale no trochę tego pozmieniałem i fajnie, bo w sumie chyba pierwszy raz w życiu tak się przyłożyłem do e, stricte ustawiania roweru, żeby poświęcić na to jeden cały dzień i skupić się na tym, żeby wprowadzać pojedynczo po jednej zmianie, a nie e, ciupać od razu trzy pokrętła naraz, bo tak mi się wydaje, że tak będzie lepiej, tylko właśnie skrupulatnie i dokładnie kręcić każdym jednym po kolei, po jednym na przejazd. Także fajnie, zadziałało i tyle. Lecimy z tym dalej.
I wanna say none because I'm so bored that I'll be entertained even by a stupid fucking linoleum floor.